Cześć! W dzisiejszym filmie będziemy robili paszę do królików. Oczywiście pasza z liry. Tutaj wielkość tych granulatów wygląda tak. Ja czasami kupię większe, czasami mniejsze. Zależy, gdzie będę bliżej. Ja uważam, że to królikom zbytnio nie przeszkadza. Wielkość. Dobra. Tutaj będziemy w tym mieszać, w tej wielkiej. I mam zamiar... Ja robię zawsze porcjami takie wiadro pełne, że i to mi starczy tak na tydzień. Teraz mi starczy może na półtora tygodnia, ale jakoś tak. No, to dobra. To idziemy po paszę. Yy, po zboże, przepraszam. Tutaj tymi schodami i zboże mam tutaj. To są całe plony z tych żniw. O. Tutaj mamy pszenicę. Przepraszam, że jest trochę ciemno, no ale nic nie zrobimy. Tu mamy pszenżyto, a tutaj mieszankę. Dobra, to postaram się tutaj jakoś to zrobić. O, tutaj mamy oświetlenie. Wezmę oświetlenie może. I jakoś, żebyście to wy tutaj widzieli. O, tutaj jest mieszanka oczywiście. Patrzcie. Dobra. Ja tutaj ładuję każdego po takie dwie, trzy miarki. Zależy. No. Dobra. To idziemy. Tutaj będę w to wiadro ładował i schodził wpierw tego dwie. Raz. Dwa. Teraz idziemy po pszenicę. Pszenicę co jeszcze wezmę takie dwie, trzy takie wezmę. Dwa, trzy. Pszenżyta weźmiemy dwie. Zobaczcie.
Już dawno nie było odcinków zrobienia paszy. No ale trzeba zrobić, bo tu już jesteśmy, jesteśmy prawie po żniwach. No i pokazać, co wam daje. I po-, chcę wam pokazać, co daje królikom. Mieszanki też dwie. No. I to na tyle. Teraz, a reszta granulatu. Dobra. To widzimy się na dole. No. To dobra, to ja tutaj to przesypam do tego wiadra. I tą resztę tutaj, tą pustą przestrzeń, która tutaj została, zasypiemy granulatem. I później będziemy misać, mieszać to w tej wannie. O. Dobra, to ładujemy. Pierwsza miska. Druga. Miska, czy tam nabierka, jak kto woli. Ja to nazywam miskę. Dobra. No, to mamy pełne. Nie będę mie-, nie będę nagrywał, jak to mieszam, tylko nagram, jak już będzie wymieszane, bo to nie mam jak to nagrać. No, cztery takie nabierki, miski. Wsypałem tego granulatu. Starczy. Dobra. To widzimy się, jak to wymieszam. Dobra. Mam wymieszane. Zobaczcie. Tak to wygląda. Jest wymieszana. I teraz będziemy ją wsypywać do tego białego wiadra. No jak mówię teraz, wcześniej jak miałem więcej królików, to to mi starczyło tak na, nie wiem, na tydzień. A teraz jak mam trochę mniej, bo mi ubyło trochę, bo sprzedałem, to mi, no to mi tak starczy na, mam nadzieję, na dwa tygodnie. Dobra. To przesypujemy do tego wiadra. Postaram się wsypać trochę tą tutaj sipką, a resztę zrobię, yy, na cięciu.
Dobra. Teraz tą resztę tutaj zrobimy tak i wsypiemy ją tutaj do tego wiadra. Dobra. Mam wsypane. To tutaj odłożymy. Niech jest. No. Tak wygląda moja pasza. Jeszcze raz pokazuję. Pasza z granulatem, pszenicą, pszenżytem, owsem. No. Dobra. No. To widzimy się w następnym filmiku. Cześć.